Cześć, witam bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy otwierać sobie zamówienie z Avonu z katalogu i Focusa na czerwiec z tymi nowymi kredkami, których nie używałam i nawet nie zamawiałam. No i dobra, pudełko takiej średniej wielkości i co my tutaj mamy? Pewnie z Focusa z tyłu. Nawet nie. Malinowy. Boski. Ten duży, półlitrowy żel pod prysznic. Tutaj mamy coś takiego, co jest w ogóle piana tutaj na samej górze. Mleczko do kąpieli. Aha, to lawendowe, które mi ostatnio nie przyszło, jak zamówiłam. O, dobra. Ciężko było, ale dałam radę. W ogóle na razie nie czuję tutaj lawendy. Taki zapach dość sztuczny. Sleep Ritual with French Lavender Bath Milk. Mleko do potrząśnij przed użyciem, następnie wlej pod strumień wody. Dobra, to może ja wymieszam i teraz powącham. Delikatnie, bardzo delikatnie, ale taką sztuczną lawendą. Jakiś zestawik Planet Spa tutaj widzę. Intensywnie oczyszczający płyn do mycia twarzy z aktywnym węglem. I peeling do ciała z aktywnym węglem oczyszczający. Bardzo lubię, bardzo lubię. Co tu jest jeszcze? Nowość. Spray do stóp z ochroną przeciwzapachową. Tak, na lato do Adidasów się przyda. I jeszcze z tej samej serii, tej żółtej, tu jest kąpiel do stóp. Tak, chcę sobie zobaczyć co inne. Nic nie czuję. Albo coś ze mną nie halo. Dla klientki kulka Individual Blue. Wiem, że zamówiła jeszcze jedną, ale tutaj jej nie widzę, bo tam pisało, że coś tam brakło. Sole do kąpieli to były w zestawie. Chyba z Focusa, jak dobrze pamiętam. Tutaj, tak, dobrze pamiętam. Tutaj ten zestaw sobie zamówiłam tu. Zestaw Planet Spa z aktywnym węglem. Tak, ten chciałam, ten sobie zamówiłam. A tutaj, jeżeli chodzi o ten płyn, to ja nie wiem, skąd ja go dostałam, ten płyn. No ale dobra, idźmy dalej. Encanto, nawilżający rozświetlacz do ciała. Dobra, na dłoń. Bardzo gęsty. Bardzo gęsty. Okej.
Złoty. Dobra, już rozsmaruję na całą dłoń. Proszę bardzo. Czy coś tu w ogóle widać? No chyba coś widać. Ale tutaj chyba lepiej widać. Takie drobiny złote. Po prostu drobiny złote. Wkładki do butów dla Darii, bo ona musi mieć te takie tutaj z wypustką. Tutaj zawsze była taka dziura, o jest, w którą wkładałam paznokieć i dobrze się rozdziera. Te wkładki, te tutaj z tą wypustką, tutaj taką, ona musi to mieć, no bo ma płaskostopię, tak chyba to mówią. Dobra, nowy zapach od Lac Free. Jeżeli macie zapachy w swoich kolekcjach, to zostawiacie pudełko. To jest 30 ml. Lac Free. No, widać mi twarz, <laughs> dlatego się nie chcę wyostrzyć. Dobra, biorę tu. Odkładam. Little Black Dress. To jest po prostu mgiełka do ciała. Podstawowa wersja Little Black Dress. Większość osób ją zna, więc ja nie będę jej sobie tutaj otwierać. Pęsetka. To jest chyba dla klientki. Pęsetka. Co ja tutaj jeszcze mam? Łańcuszeczek sobie zamówiłam. Ten z nowych, z Focusa, z literką. Zamówiłam sobie go z literką L, jak widać. Jako że Larysqa. Zapięcie jest właśnie tutaj. Tutaj na przodzie. Złoty, jak zresztą widać. I tak, to jest to zapięcie takie. I tutaj mamy literę L. Nie wiem, czy nieodwrotnie Wam pokazuję. L. Więc zakłada się to tak. To się przekłada tu w dziurkę. <clears throat> I tak. Teraz tak patrząc na to, to wygląda to dość tandetnie i beznadziejnie. Nie, kompletnie, no, nawet wy nie widzicie tego. Jest dość długaśny. Trzeba ciągnąć za literkę, żeby o. No wygląda to dość tandetnie.
No dobra, zostanę w tym już. Ale naprawdę, wygląda dość tandetnie, a w szczególności przez to, jak pociągnie się za to, to oczywiście tu się wydłuża, to już kompletnie... No dobra, nieważne, no nie bardzo. Próbeczki. Tu widzę Her Story Love Inspire. Tu jest Perceive. Perceive. O, tej nowej pomadki. Zamówiłam wszystkie odcienie tej nowej pomadki. Tej nowej pomadki, próbeczki. Ciekawa jestem, czy są wszystkie. Uwaga, sprawdzamy, gdzie ona jest. Jest. To jest ta. To pielęgnacja ust na wakacjach, balsam do ust z filtrem dziesiątką. Pusia, a pani tutaj po co przyszła? Halo? Tylko nie rozrabiaj. Dobra, od razu sprawdzę, czy mam wszystkie te próbeczki. Bo zamówiłam oczywiście wszystkie. Dobra. Tu jeszcze jest i tu. Pusia! Jezu, gdzie ona byłaś? Dobra, barę mamy próbeczkę, nude mamy, papaja. Papaja, jest tu papaja? A, papaję zamówiłam tutaj. O, taką dużą papaję zamówiłam. Pink, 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 widziałam. Pink jest, plum jest i red jest. Czyli mam dwa nudy. Dwie te nudowe. Chyba dostałam jedną i jeszcze tą z karteczką pinkową. Więc robimy, jak one wyglądają. Power Stay. Power Stay, tu jest jeszcze Far Away, widzę. I tyle. Dla klientki lakier Mauve It, Mowit, chyba tak się powinno powiedzieć, ten Pro 60 sekund. Mamy tutaj jeszcze jeden zapach. Wild Country Rush. Wild Country, naprawdę bardzo ładny zapach. Standardowa taka ala whisky buteleczka. Psiknę się na prawą stronę tym razem. Puh. Wpadło mi na język. Ohyda. No dobra, i co ja tu jeszcze zamówiłam sobie? Wkłady do tego dyfuzora, wkład do odświeżacza do samochodu jaśminowy. Tutaj mamy ten odświeżacz powietrza do samochodu, tylko że tutaj jest już z tym całym odświeżaczem. I to są chyba jakieś nowe, może nie tyle co nowe, bo zapach nie jest nowy, tylko nie wiem, czy to firma jakaś nowa, z inną współpracę podpisali, że też jest lawenda z eukaliptusem. Te kropelki do tego takiego odświeżacza, dyfuzora. O! A jeżeli chodzi o to do samochodu, to oczywiście tak, to jest tu.
Im dłużej wąchałam tą bawełnę w katalogu, tym bardziej mi się ona podobała. Mam nadzieję, że Piotr mnie nie zje. Dobra, co my tu mamy w tym? Po pierwsze tutaj pewnie jakąś instrukcję. Tu mamy ten dyfuzor, tu mamy wkład i tu mamy instrukcję, jak go zamontować. W obrazkach, więc tak. Trzeba to otworzyć. Tak, to wygląda tak, więc jest po prostu maleńkie. Tutaj jest ten klips, żeby tam włożyć w tą kratkę do samochodu. Tu się chyba... A poczekajcie, najpierw wezmę instrukcję. Tak, wezmę tak. O, tak ma być. Tak? Czy z drugiej strony powinnam otworzyć? Zaraz to się okaże. A nie, to bez znaczenia. Dobra, otwarłam połowę. To mam otworzyć... Nie to, bo tu jest literka A, czyli mam otworzyć to z drugiej strony. Aha, tak. Ja. To mam włożyć tu do tego. <laughs> Tak. I to zapewne mam tutaj wkręcić. Ok. Aha, i tutaj widzę, jak się otwiera intensywność. Dobra, czyli to mogę wyrzucić. I tutaj są takie kropki. Tutaj są takie kropki, gdzie przekręcając bierzemy intensywność zapachu. Tutaj są wieczniki, że tu wiewa powietrze, a tędy wychodzi razem z zapachem. A to A, aha, to A ma być tutaj. Czyli naprzeciwko A ma być... Powiem, że to nie pachnie źle. Do samochodu sądzę, że się nada. I tutaj właśnie zamówiłam sobie wkłady jaśminowe. Bo to jest bawełna, czyli bawełnem był tutaj jeden wkład bawełny. To w sumie mogę wyrzucić. Jeden wkład bawełny, jednorazowo tutaj, żeby sobie włożyć. A tu są te rurki zapachowe w środku o zapachu jaśminu. Więc to sobie po prostu zaniosę do samochodu i ciekawa jestem, czy będzie ładnie pachnieć. Jeżeli chodzi o to, co mam tutaj w tym pudełku jeszcze, to są katalogi na lipiec, Fokus na lipiec i tutaj nowe, czyżby były te, ale skoro mi przysyłają, to chyba jeszcze jestem liderem.
Nowe? To są nowe? Zaraz zobaczymy. Kwiecień, czerwiec 2022. Więc to są nagrody ostatnie w tym kwartale. Ostatni miesiąc ważny. O, te dokładnie. O, proszę, takie. Więc jeżeli ktoś jeszcze chciałby się zarejestrować, to oczywiście link jest w opisie. No i to by było na tyle, ale, na tyle. Ale jeszcze musimy sprawdzić zapachy. W ogóle tutaj na tym katalogu już są wakacje, już jest Celebre. Zabierz mnie ze sobą. Tak z ciekawości zobaczę, ile to Celebre kosztuje. 35 zł. Za podstawową wersję Celebre. A nie, to jest Celebre wersja limitowana. Czyli ta taka, no, buteleczka jest po prostu taka innego koloru. Ale 35 zł za Celebrę. No dobra. Za tydzień, znaczy za tydzień. W lipcu w ogóle tutaj mamy nową wodę Summer White Hawaii. Mamy nawilżający krem do rąk z awokado, tusz do rzęs Ultra Volume i wodę perfumowaną Little Black Dress, tylko po prostu mi się wydaje, że tu jest po prostu inne opakowanie. Tak, więc i nowy Far Away, i nowy Black White. I tu jest jeszcze jakaś nowa Little Black Dress, Lace się nazywa, L-A-C-E, i można poznać zapach w ogóle. Uuu, widzę, że nowości będzie masa. Gładka skóra i wyrównany kolor. Krem przeciwtrądzikowy. Coś nowego do włosów. Jakaś nowy zapach mgiełki będzie. Ręcznik na rzep i turban. Kurde, za dużo, za dużo, za dużo tych rzeczy, za dużo. A tutaj na poziomie złotym u mnie będzie, aha, do wyboru albo to, albo to. Dobra, na razie nie zdradzam. Na samym początku, w pierwszy piątek lipca na pewno zobaczycie ten przegląd. Ja sobie możliwe, że za chwilę go nagram, bo już mnie bardzo ciekawi. Ale dobra, szukamy tych nowych zapachów, czyli szukamy lak i szukamy tak, White Country Rush. Rush znalazłam, a tutaj pewnie gdzieś będzie, a przynajmniej powinien być ten nowy zapach od Lac Free, ale go nie widzę jakoś. Zazwyczaj nowości były na początku, nie? A tu dupa.
W katalogu lipcowym już są te pomadeczki do kupienia. Te balsamy z kolorem. Pielęgnacja za 22 zł. Widzę, że zmienia się butelka jeszcze tego lakieru 60 sekund. Dobra, znalazłam. W środku katalogu dopiero. No ale dobra, co my tu mamy? Woda perfumowana Eu So Free, czyli będziemy mówić lac free po mojemu, żeby było lepiej. Co my tutaj mamy za nuty zapachowe? Róża damasceńska, znaczy soczyste nuty cytryny połączone ze zmysłowym aromatem róży damasceńskiej w miękkich objęciach złotej ambry. O, już się maznęłam po nosie. Cytryna? Gdzie? Na początku tak, jak psiknęłam od razu, było czuć lekką cytrynę, ale teraz? Róża. Róża. Tak, głównie róża. Głównie róża z ambrą. Cytryny na początku tak, było czuć bardzo dobrze cytrynę, w tym momencie już ona tak uleciała, że prawie wcale jej nie czuć. A jeżeli chodzi o ten Wild Country, co my tutaj mamy? Czarny pieprz, świeża lawenda i nieokrzesany akord drzewa cedrowego. No. <laughs> Czemu te zapachy ostatnio są takie, które no, nie do końca mi odpowiadają, no. Czuć, że to jest Wild Country. Tak. W podstawowej wersji też jest lawenda, tylko szerokolistna, kolendra i akord skórzany. A tutaj właśnie jest czarny pieprz, świeża lawenda i drewno cedrowe. Lawenda, to, <clears throat> no czuć tą lawendę, taką suszoną lawendę, chociaż tutaj jest napisane, że to jest ekstremalną świeżością lawendy. Lawendę tak, czuć, ale taka przytłumiona, przydymiona, jakby to była właśnie taka suszona. Drewno, drewno. Który zapach lepszy? Chyba ten Wild Country, wiecie? Bo wyczuwa, jest w stanie się, jestem w stanie wiedzieć, wyczuć, że to jest Wild Country.
A ja mam jeszcze wrażenie, jakby ten lak bardzo szybko wywietrzał. Już muszę naprawdę się skupiać, żeby ten zapach, wiecie, wyczuć. No róża. Ja tutaj czuję głównie różę w tym zapachu Free od Lac, a w White Country czuję White Country z domieszką takiego delikatnie ostrego drewna. Zapachy niepowalające. A ciekawa jestem, co będzie w nutach zapachowych tego nowego Summer White. Tylko z ciekawości. Woda kokosowa, kwiat frangipani i dryfujące drewno. A w nowym Far Away będzie śliwka Black Splendor, akord białego Oud i wanilia. I to będzie nowość w katalogu 9 dopiero. A my już mamy w 7 możliwość zamówienia tej Far Away. No dobra, pożyjemy, zobaczymy i się zastanawiam, czy ja w tym miesiącu, czy na początku przyszłego zrobić to. Bo powiem Wam tak, dobra, dzisiaj w ogóle mam jakoś dziwnie gadane, więc chcę sobie dzisiaj z Wami troszkę pogadać, więc filmik trwa 20 minut, więc jakoś nie przesadnie dużo, więc pogadać trochę mogę. W lipcu mnie nie ma, tak? Wyjeżdżam na tydzień, więc dwa filmy muszę nagrać na zapas. Ale jak ostatnio jeszcze Mikołaj był z nami, to nagrałam chyba 6 filmów naprzód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Pięć filmów mam nagranych, tylko jeszcze nie... Połowa jest zmontowana, a 3 są niezmontowane, o może tak. I się zastanawiam, co w pierwszej kolejności. Po pierwsze, za tydzień chciałam, żeby było mierzenie. Mierzenie z Avonu. Pytanie. Sukienki czy inne? Tak? Na pewno będzie mierzenie, bo do tego mierzenia podzieliłam na pół, ale nagrałam makijaż, który koniecznie chcę pokazać Wam jak najszybciej. Ze względu na to, że jest na ten produkt, który tam będę pokazywać promocja w czerwcowym katalogu Avonowym. Więc chcę zrobić jedno mierzymy. Ze względu na to również, że jest czerwiec, no to przydałoby się zrobić denko, nie? To już po prostu z tego mojego ogromnego pudła już się wszystko po prostu wysypuje, więc no obiecany czerwiec denko. Tak, <clears throat> czerwiec denko. Gdzie ja mam telefon?
Właśnie, czerwiec denko. Więc ten film, który nagrałam teraz, ukaże się 10, 17 by było mierzenie, a 24 by było denko. I wtedy 1 lipca byłby przegląd katalogu na lipiec. 8 byłby no pewnie rozpakowanie paczuszki z Avonu z początku lipca. I 15 chcecie. Pytanie. 15 lipca. Co chcecie na 15 lipca? Gotowanie. Sernik będę robić. Mierzenie część druga, czyli jeżeli teraz wybraliście na czerwiec, żeby były sukienki, to teraz będzie inne, a jak tam inne, no to będzie by było sukienki. Albo te właśnie szmineczki. Pokazuję kolory tych pielęgnujących pomadek z Avonu z filtrem dziesiątką. To trzy rzeczy do wyboru. No bo tak naprawdę to wszystkie filmy na 15 już bym miała nagrane. Oprócz tych szmineczek, które będę nagrywać, no sądzę, że nie dzisiaj, bo dzisiaj nie mam ochoty jakoś, wiecie, zmywać tego i po prostu to są ciepłe odcienie, a ja mam zimny makijaż, więc robię sobie jakiś ciepły makijaż, żeby szminki też ładniej wyglądały i wiecie, bardziej pasowały do całości. No to tak, pytanie. Bo jeżeli 15 wybierzecie szmineczki, no to 22 by było mierzenie, a 29 byłby sernik. Albo zamiast sernika by był haul, bo w tym miesiącu, jak zauważyliście, haulu nie będzie, będzie dopiero w przyszłym miesiącu, w lipcu. Tylko i tak bym go musiała nagrać wcześniej, skoro 17 wyjeżdżam na wakacje. No to tak, proszę Was, bo po prostu Wy tworzycie ze mną ten kanał, więc ja bardzo chętnie udostępnię coś, nagram coś, co będziecie chcieli chętnie oglądać. Bo wiecie, ja tego nie robię tylko dla siebie, chociaż pierwotnie to po prostu moje założenie YouTube'owe było tak, ja sobie po prostu będę nagrywać. A jak? Będę sobie nagrywać, będę opowiadać o tym, co znam, czyli o Avonie i będzie spoko. Ale po prostu im więcej Was było, tym bardziej chciałam się rozwinąć i też chcę robić treści, z których jesteście zadowoleni, które mi się przyjemnie robi, bo oczywiście jeżeli ja to robię dla kogoś i wiem, że ktoś chce tego obejrzeć, posłuchać, to po prostu przyjemniej mi się to nagrywa. Także Na pewno utworzę ankietę. Utworzę ankietę na Instagramie, o tak. Co chcecie danego dnia, żeby Wam udostępnić. Jedynie co wiem, to muszę dograć jeszcze jeden makijaż. Taki sam makijaż muszę dograć, znaczy dograć, <laughs> pomalować się przed kamerą. Jeden makijaż muszę zrobić. Jeden makijaż, znaczy drugi makijaż muszę zrobić do tych pomadeczek, co będę nagrywać. Tak, tak będzie dobrze. Bo jak zrobiłam mierzymy, no to nagrałam jedno malowanie, a takie moje, wiecie, <laughs> logistyczne rzeczy. Tutaj już się rozgaduję, widzę. No, więc właściwie chciałabym, żebyście po prostu powiedzieli, co najbardziej chcecie obejrzeć. Czy mierzenie, haul, szmineczki, czy... Czego nie powiedziałam? Czy gotowanie? Gotowanie, haul, szmineczki? Czy mierzymy? O. <laughs> Tak, mam 4 filmy. Oczywiście haula jeszcze nie nagrałam. Haul bym nagrała przed samą publikacją, czyli w połowie lipca nagrałabym haul, żeby po prostu był na świeżo, a najwyżej tydzień później bym wstawiła coś, co już po prostu mam nagrane, tylko czeka na zmontowanie, żebym miała otwartą, luźną głowę przed wakacjami, nie? Chciałabym sobie odpocząć. Bo w sumie to ja będę miała prawie miesiąc wolnego. Nie no, miesiąc przesadzam. 2 tygodnie. <laughs> Dla mnie to i tak dużo, ja będę się z tego cieszyć. Także no, komentarze Wam zostawiam. Koniecznie skomentujcie, powiedzcie, co byście chcieli najbardziej oglądać. A za dzisiaj to tyle i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
I'm so high.